Zespół Szkół nr 3 imienia Marii Dąbrowskiej w Puławach od niemal 2 lat bierze udział w działaniu W pogoni za zmieniającą się technologią, który realizowany jest w ramach programu Erasmus+. Projekt ukierunkowany jest na rozwijanie kompetencji nauczycieli i wymianę doświadczeń ze szkołami korzystającymi z nowoczesnych technologii w szkole, co docelowo ma mieć przełożenie na pracę we własnej placówce oraz podniesienie poziomu nauczania w szkole macierzystej.
W ramach tego projektu nauczyciele uczestniczyli w dwóch wizytach typu job shadowing, czyli obserwacja pracy na danym stanowisku, gdzie w szkole tureckiej i szkole węgierskiej mieli możliwość poznania pracy przede wszystkim z wykorzystaniem ICT na poszczególnych lekcjach oraz dwa szkolenia, w których uczestniczyło 8 nauczycieli w szkoleniu ICT oraz 4 nauczycieli w szkoleniu na Cyprze dotyczącym współpracy w grupie. Ale ja chciałabym zaznaczyć, że pomimo, że projekt jest skierowany do nauczycieli, to również korzyści odnoszą uczniowie, ponieważ przeszkoleni nauczyciele wdrażają poznane metody na swoich lekcjach, modyfikowane są programy zajęć pozalekcyjnych, no i oczywiście udało się nawiązać kontakty i mamy również dwa projekty wymiany dla uczniów. Ponieważ te projekty już są kontynuowane, w związku z tym uczniowie byli już we Włoszech, teraz będzie wyjazd do Portugalii, natomiast mamy jeszcze dwa tak zwane projekty nierozstrzygnięte, ponieważ w te wakacje będzie rozstrzygnięcie tych projektów. Natomiast czekamy, czekamy. Natomiast to, co powiedziałam, uczniowie mają możliwość również wymiany online z uczniami z innych krajów na takim portalu eTwinning. Wymiany międzynarodowe jest to bezpośredni kontakt z językiem, one odbywają się w języku angielskim, więc uważam, że to jest najlepsza szkoła. Będąc tydzień czasu w rodzinie, trzeba rozmawiać w języku angielskim i wydaje mi się, że nie ma lepszej szkoły niż takie bezpośrednie poznanie właśnie kultury danego kraju.